Wchodzimy za trzy, dwa.
Nazywam się Karma Grant, to właśnie ja. I dzisiaj muszę przyznać się wam do swoich kłamstw. Więc spójrzcie w moje oczy, proszę, właśnie nadszedł czas, gdy z wszystkich moich sił przeprosić pragnę was. Wybaczcie. Czy kiedykolwiek celowo nie mówiliście prawdy? Poczekajcie, moją historię wkrótce poznacie. Hmm. No dobra, jedziemy. A, jesteśmy w knajpce, tu spędzamy miło czas.
Aha.
Pijemy sobie szejki i mówimy.
Wracaj!
To brzmi jak Kiss? I Major, chodźcie!
Majorze!
A!
Majorze!
O nie!
Odsuńcie się, zajmę się tym.
Proszę pani, ostrożnie, bo...
A!
Zrobi pani wybitne akrobacje.
A!
O, rety, szkoda, że inni tego nie widzą.
O, udostępnię na MyBloku!
Aha!
Wow! Nie mogę patrzeć.
<laughs> Wciąż to potrafię. Te stare kości. <laughs>
<laughs> Bardzo dziękuję. Nie wiedziałem, że pani się tak rusza.
Cóż, gdy robisz przysiady, wszystko jest możliwe. Muszę być w dobrej formie przed jutrzejszym występem tanecznym w tutejszym parku.
Karmo, powiedz naszym widzom, co się stało.
Eee, okej. Na drzewie utknął dziś pies i wyglądało to źle. Przerażony, zagubiony, nie mógł ruszyć się. Lecz po krótkiej chwili bohaterka przyszła i ocaliła psa. Wszystko dobrze z nim.
Wow! Akcję ratunkową Majora widzieli wszyscy!
I chyba im się podobało.
czternaście lajków!
I te komentarze! Ludzie mówią, że to rapowane wydanie wiadomości.
Rap ort z wydarzeń!
Wiecie co? Może to dobry pomysł na stałą serię. Wszyscy sąsiedzi będą wiedzieć, co się u nas dzieje.
Uuu.
Ty mógłbyś nagrywać?
Ty mogłabyś beatboxować?
A zamiast mówić o wydarzeniach, mogłabyś je rapować.
O tak!
To świetny pomysł!
Cześć, witajcie w rymowanych wiadomościach!
Dzięki, że jesteście, właśnie nadszedł czas, by przedstawić wam nowinę o tym, co wokół nas. W rymowanych wiadomościach nie szczędzimy szczerych słów i co dzieje się w sąsiedztwie wam mówimy już. Odbył się tu konkurs w jedzeniu hot dogów i choć śmiałków było wielu, tylko jeden podołał. Jest ze mną zwyciężczyni, co hot dogów je do woli.
Przepraszam, możemy przerwać? Bardzo mnie brzuch boli. O.
Ten filmik ma pięćdziesiąt sześć lajków!
Nadajemy na żywo z miejskiego ogrodu. Ten pomidor jest wielki, nie kłamie, daję słowo. Na metr prawie wysoki i szeroki, także hej, gdy zrobimy z niego ketchup, każdy z nas tu naje się.
Spójrzcie tylko, mamy aż sześćdziesiąt dwa lajki!
Dziś straszna jest pogoda, no zobaczcie sami, to nie jest zwykła burza, tylko taka z piorunami. I mamy dla was radę, posłuchajcie, jeśli chcecie, gdy nie macie parasoli, lepiej w domach siedźcie.
To niesamowite! siedemdziesiąt pięć lajków!
To były rymowane wiadomości. Jestem Karma.
Jestem Winston.
Jestem Switch.
Jeśli czas macie, nasze rymy poznacie!
Macie, nasze rymy poznacie!
I cięcie! Udało się!
Ale czadowo!
Wow, mamy sto lajków na MyBloku. To jak do tej pory najwięcej.
Nawet pan Crawford polajkował nasz wpis, a to już spory sukces.
<laughs>
Hej! Wieża z ciastek dla słynnej ekipy rymowanych wiadomości.
O, dziękujemy, ale nie robimy tego dla ciastek. Robimy to dla wiadomości. <laughs> Z ostatniej chwili. Te ciastka są mega!
O, mm.
Cześć, witajcie w rymowanych wiadomościach.
Ten dzwonek się zepsuł, ale został naprawiony. Wcześniej było źle, ale teraz brzmi jak nowy.
Y, wiecie co? Ten filmik ludziom się nie podoba.
O, mówią, opowiedzcie o czymś interesującym.
I tylko czternaście lajków? Auć.
Nie wierzę. To dobra historia. Musieli nie dosłyszeć. Spróbuję jeszcze raz.
Y,
Uważają, że to nudne.
A zatem, jeśli dalej mamy nagrywać, dajmy ludziom to, czego chcą! Więcej dramy!
Pan Crawford, grający w szachy, jak każdego dnia.
ludzie chodzący do knajpki? Nic w tym ciekawego.
Szukacie sensacji, tak? Majorze, pokaż im, co potrafisz. Major ma talent. Ludzie powinni o tym wiedzieć.
Kiss, Major robi tak cały czas. To żadna nowość. Potrzebujemy sensacji. Potrzebujemy dramy!
Potrzebujecie tańczącego psa.
Obczajcie to, dzieciaki! Nowe ciasteczka z cukinii.
O!
Są całkiem przepyszne, jeśli mam być szczery.
Mmm, bardzo smaczne.
Serio? Te kawałki cukinii wyglądają trochę jak nóżki świerszczy.
Hmm. O, Switch, podrzuć jakiś bit. Winstonie, zacznij nagrywać. Kucharz Scott serwuje nowe ciastka w swej knajpce. Możecie dać im szansę, ale miejcie na uwadze, że te oto ciastka, chociaż pysznie wyglądają, mogą być ze świerszczy, tak ludzie powiadają.
Ha? Ale Karmo, to nie jest prawda.
Co? Nie powiedziałam, że ciastka są ze świerszczy, tylko że mogą być.
No niby tak.
No w sumie.
Poza tym coś musimy robić, nie? Lajki nie kłamią.
To fakt.
Mhm.
Hmm. Haha, szachmat. Wygrałem po raz siedemnasty.
Hej, hej, czas na wiadomości na żywo. Znowu nagrywamy, to już nie są żarty. Pan Crawford właśnie wygrał po raz siedemnasty. Jak to jest możliwe? Cóż, świadkowie mówią, że podobno nasz pan Crawford oszukiwać lubi.
Serio, Karmo?
Że lubi oszukiwać?
To nieprawda. Okłamałaś naszych widzów.
Hej, o co ci chodzi? Nie powiedziałam, że pan Crawford oszukuje, tylko trochę nagięłam prawdę.
Nie chcemy naginać prawdy dla polubień. Wszyscy będą myśleć, że pan Crawford to oszust.
Prowadzenie wiadomości to relacjonowanie prawdziwych zdarzeń. Widzowie wierzą, że mówisz im prawdę.
Dajcie spokój, musimy to robić dla wyświetleń. To takich wiadomości ludzie oczekują.
To mamy wiadomość dla ciebie. Odchodzimy!
Ho. Proszę bardzo, będę prowadziła ten program sama. Nie potrzebuję ich. Mam swoją widownię. Okej.
Ech, występ taneczny, o którym mówiłam, zaczyna się niebawem. Aha, zapraszam!
Hmm. Mam dla was wiadomości. Hmm, od czego zacząć? Opowiem wam coś o hmm, występie w parku. Dziś pani Washington zatańczy przed wami i ma dla swoich fanów super niespodzianki. Więc zapraszam wszystkich, skierujcie tu swe kroki. Pięć pierwszych osób otrzyma spodnie w kropki. I będą też słodycze, cukierki i lizaki, i jazda na kucyku, i jeszcze więcej takich. Wart milion dolców wisior również znajdzie się, więc chodźcie tutaj wszyscy w ten wspaniały dzień! To były rymowane wiadomości. Jestem Karma. <clears throat> Jeśli czas macie, moje rymy poznacie.
O, naprawdę nie miałam pojęcia, że tyle osób przyjdzie zobaczyć mój taniec.
Czy mogę dostać ten wisior wart milion dolarów?
Że co?
A gdzie te spodnie?
Obiecano mi lizaki.
Nie widzę żadnych rzeczy, o których mówiła Karma. Pani Washington chyba kłamała.
O nie.
Oho, cóż, to chyba jakieś nieporozumienie. Ja niczego nie planowałam rozdawać, ale pokażę wam to! Uuu!
Pani Washington nas nabrała!
Naprawdę liczyłem na te lizaki.
Nie widzę tu żadnych kucyków.
Ależ ja nikogo nie chciałam nabrać. Proszę, nie okłamałam was, naprawdę. O, o, mój występ to porażka.
Wszystko jest nie tak, okłamałam swoich widzów. Chciałam być sławna i teraz się tego wstydzę. Szukałam sensacji, nieprawdziwych informacji. Przesadzałam i kłamałam dla podziwu i owacji. Rozsiewałam przykre plotki, niesprawdzone wiadomości i sprawiłam ludziom przykrość. To się musi teraz skończyć. I choć się czuję źle, czas już zebrać wszystkie siły. To jest dla mnie ważna lekcja, muszę wyznać swoje winy. Dość. Oh, muszę nagrać jeszcze jeden odcinek.
Wchodzimy za trzy, dwa...
Nazywam się Karma Grant, to właśnie ja. I dzisiaj muszę przyznać się wam do swoich kłamstw, więc spójrzcie w moje oczy, proszę, nadszedł właśnie czas, gdy z wszystkich moich sił przeprosić pragnę was. Punkt pierwszy. Pan Crawford to tak uczciwy jest gracz, to nasz szachowy mistrz, z każdym wygrać radę da. Z kolei kucharz Scott robi ciastka jak marzenie. Nie ma w nich żadnych świerszczy, za to pyszne są niezmiernie. Pani Washington, przepraszam, że tak strasznie nakłamałam, że rozdaję pani rzeczy. Jest mi przykro i nie chciałam. Tak się wstydzę, że zraniłam tyle osób. Winstonie i Switch, brak mi słów, by was przeprosić. Nie będę mówić kłamstw i podążać za sensacją. Kończę z tym na zawsze. Już nie czekam na owacje. Chciałabym, żeby Winston i Switch mi wybaczyli.
Wybaczymy ci.
Pod warunkiem, że obiecasz już nigdy więcej nie kłamać.
Od dzisiaj będę mówić tylko prawdę. Nieważne, czy zdobędzie lajki.
Dobra, majorze, teraz!
Jestem Karma!
Jestem Winston!
Jestem Switch!
Jeśli czas macie, nasze rymy poznacie!